Drodzy widzowie, witajcie na kanale Strefa Wojska. Francuskie haubice kołowe CAESAR to pod względem biznesowym jeden z beneficjentów tego, co się dzieje na wschodzie. Kolejne kraje zamawiają to rozwiązanie od KNDS France. Ale pojawiają się, i to całkiem niemałe kontrowersje, jak na przykład ostatnio w kwestii Maroka. No ale czym tak naprawdę jest francuski CAESAR i czy faktycznie jest się czym ekscytować? Przekonajmy się. Zapraszam do materiału, ale wcześniej zapraszam Was jeszcze do subskrybowania kanału. Zaczynajmy! Pełna nazwa omawianego dzisiaj bohatera to, i tu wjeżdża translator, bo tak pięknie tej nazwy nie wymówię.
Camion équipé d'un système d'artillerie.
Oznacza to mniej więcej system artyleryjski usadowiony na ciężarówce. CAESAR to zlepek połączonych pierwszych liter poszczególnych wyrazów. Historia naszego dzisiejszego bohatera zaczyna się pod koniec lat 80. ubiegłego wieku. Wtedy to przedstawiciele francuskiego wojska sugerowali, że potrzebują armaty natowskiego kalibru 155 mm na podwoziu kołowym. Chodzi o system mobilny, prosty w użyciu, tani w eksploatacji, który będzie można zaangażować w działania bojowe w różnych częściach świata, np. w Afryce, gdzie Francja miała sporo interesów, które trzeba pilnować. Jeszcze przed oficjalnym rozpoczęciem prac określono wstępne wymagania techniczne. W nich znalazły się takie parametry jak masa poniżej 20 ton, czy lufa długości 52 kalibrów, choć początkowo myślano, że wystarczy 39 kalibrów, jak w gąsienicowych amerykańskich haubicach typu Paladin. Do tego nowy sprzęt powinien mieć możliwość transportu na pokładzie samolotów transportowych, m.in. C-130 Hercules. Faktyczne prace ruszyły na początku lat 90. i w 1994 roku po raz pierwszy zaprezentowano nowe rozwiązanie. Przez kolejne 4 lata testowano zarówno demonstrator technologii, jak i dwa prototypy na podwoziu od Mercedesa typu Unimog. Testy odbywały się w różnych warunkach klimatycznych, zarówno w zimnej Norwegii, jak i w gorącej Arabii Saudyjskiej. Testy, jak i proces ulepszania Caesara trwały w następnych latach. Wtedy też zbudowano trzeci prototyp uwzględniający wnioski z wcześniejszych prób. Zmiany dotyczyły m.in. systemu kierowania ogniem, zwiększenia liczby przewożonych pocisków czy układu ładowania. W latach 2003-2007 próby rozpoczęły się już na egzemplarzach przedseryjnych, a wstępna produkcja seryjna ruszyła w 2006 roku. Oficjalne przyjęcie do służby nastąpiło dopiero w 2008. Zatem łatwo policzyć, że od pierwszej prezentacji do wprowadzenia do służby minęło w przypadku francuskiego działa 14 lat. Jak to porównacie z ukraińską Bogdaną, to myślę, że widać, jakiego wyczynu dokonali nasi sąsiedzi. Prezentacja działa w 2018 roku, służba bojowa od 2022, a w następnych miesiącach modyfikacje, wymiana podwozi już w 2024 można mówić o seryjnej produkcji wnoszącej kilkanaście dział miesięcznie. No ale to mała dygresja. Francuska haubica zaliczana jest do typu odkrytego, to znaczy system działowy umiejscowiony jest na podwoziu ciężarowym, a cały mechanizm działa nie jest w żaden sposób obudowany, w przeciwieństwie np. do szwedzkiego Archera czy RCH-155 na podwoziu Boxera, które są konstrukcjami w pełni zautomatyzowanymi. Miejcie świadomość, że niemieckie rozwiązanie wymaga obsługi tylko dwóch żołnierzy, którzy nawet nie muszą opuszczać pojazdu w trakcie dokonywania ostrzału. Załoga Caesara składa się natomiast z 5 osób: kierowcy, dwóch ładowniczych, celowniczego i dowódcy.
Oczywiście sytuacje bojowe bywają różne i w razie potrzeby liczba osób potrzebnych do obsługi Caesara może zostać zmniejszona. Francuski sprzęt strzela na minimalną odległość 4,5 km, chociaż w przypadku strzałów na wprost dystans ten może osiągnąć poziom około 2 km. W kwestii dystansu, na który można oddać strzał, to wszystko zależy od rodzaju użytej amunicji. Generalnie francuska konstrukcja jest dostosowana do różnego typu wariantów. Zatem możecie użyć tu na przykład odmiany przeciwpancernej, kasetowej czy odłamkowo-burzącej. Natomiast przy użyciu amunicji precyzyjnej typu Vulcano GLR odległość maksymalna przekracza już 70 km i może sięgnąć nawet 80. Testy Caesara właśnie z Vulcano odbyły się w 2022 roku i zakończyły się pomyślnie. Kąt ostrzału wynosi od 19 do 68 stopni. Z tyłu podwozia znajduje się płyta oporowa, która jest opuszczana podczas ataku. Ma ona dwa dobrze widoczne lemiesze, które wbijają się w powierzchnię i stabilizują całe działo. Podczas oddawania strzału podnoszone są dwie ostatnie osie pojazdu. Czas z przejścia marszowego do pierwszego strzału zajmuje około 60 sekund, natomiast czas opuszczenia miejsca bojowego wynosi od 30 do 40 sekund. Długość lufy, tak jak już wspominałem, wynosi 52 kalibry, czyli tyle samo ile u naszych krabów czy K9. Szybkostrzelność wynosi 6 strzałów na minutę. Jeśli jednak zmniejszycie załogę do obsługi, no to spadnie także prędkość oddawania strzałów. Na pokładzie mamy półautomat ładujący. CAESAR może działać w większych oddziałach, ale także samodzielnie. Posiada nowoczesny system kierowania ogniem oraz nawigację satelitarną i bezwładnościową. A zapas amunicji wynosi 18 nabojów, jeśli mówimy o podwoziu w wariancie 6x6. No właśnie, skoro dotknęliśmy tematu podwozia, to mówimy o trzech wariantach. Pierwszy, już dzisiaj wspominany, to Mercedes-Benz Unimog, na którym były zbudowane prototypy, a także ten wariant wybrała Arabia Saudyjska. Dużo bardziej rozpowszechnione jest jednak rozwiązanie od Renault, czyli Char 5, również w układzie 6x6. To to rozwiązanie wybrało francuskie wojsko. Mamy tu silnik o mocy 260 koni mechanicznych, a kabina spełnia wymagania opancerzenia na poziomie Stanag 2, czyli wytrzyma ostrzał amunicją kalibru 7,62 mm z odległości 30 metrów. Jest też wariant 8x8 i tu mowa o Tatrze 815-7. Większe podwozie to przede wszystkim dwa razy większy zasób amunicji, który wynosi 36 naboi. Jest też lepiej opancerzona kabina, która odpowiada normie Stanag 3. No ale coś za coś. Masa całego zestawu wzrosła powyżej 30 ton, no i takiego Caesara za pomocą Herkulesa już nie przetransportujecie. Prędkość maksymalna na utwardzonym terenie to około 90 km na godzinę, a w terenie to już około 50, a zasięg operacyjny z kolei wynosi około 600 km. Dokładne parametry podwozia od Renault, które teraz produkuje firma Argus, to masa bojowa na poziomie około 18 ton. Długość to prawie 10 metrów, szerokość to nieco ponad 2,5 metra, a wysokość wynosi 3 metry i 20 centymetrów. Skoro CAESAR został wprowadzony w 2008 roku, to łatwo policzyć, że mowa już o ponad 15-letnim rozwiązaniu. Myślę, że to wystarczający czas, aby pomyśleć o modernizacji i właśnie taka jest już planowana. I praktycznie nowi użytkownicy wybierają tylko tę opcję. No, może poza Estonią, ale jej zależało na czasie. Na czym ona polega? Działo pozostaje to samo i zmiany dotkną przede wszystkim podwozia. Zostanie ono przeprojektowane, ale dalej będziemy mieli układ 6x6. Zostanie także wzmocnione opancerzenie kabiny, a cała konstrukcja otrzyma dodatkową ochronę przeciwminową.
Zmianie ulegnie także silnik. Nowa jednostka napędowa otrzyma znacznie większą moc. Z 260 koni mechanicznych nastąpi wzrost do 460. Ponadto będzie unowocześniony system kierowania ogniem, nowe radiostacje czy system zakłóceniowy od francuskiego Thalesa, a więc Barrage, który ma służyć przede wszystkim ochronie przed zdalnie detonowanymi ładunkami wybuchowymi. Największym użytkownikiem Caesarów jest obecnie Arabia Saudyjska, która powinna posiadać ich około 155 na podwoziach od Mercedesa. Następnie mamy Francję, która w teorii powinna mieć ich około 77, ale wiemy, że pewna część została przekazana Ukrainie. Natomiast tak będzie tylko przez kilka lat, bo wkrótce Paryż stanie się użytkownikiem z największą liczbą tych haubic. Na początku zeszłego roku bowiem zamówiono aż 109 dział w najnowszym wariancie Mark II. Za kontrakt zapłacono około 350 milionów euro, a dostawy powinny ruszyć od 2026. 6 dział ma Tajlandia, a około 55 Indonezja. Spore zamówienie na koncie ma również Republika Czeska. Ona na podstawie umowy i jednego aneksu zamówiła łącznie 62 sztuki, ale rzecz jasna na czeskim podwoziu od Tatry w układzie 8x8. W przeciwieństwie do francuskich dział jest tu inny system kierowania ogniem czy radiostacje. Czesi też wynegocjowali duży pakiet przemysłowy i wartość całego przedsięwzięcia na poziomie ponad 400 milionów euro w 40% zostanie zainwestowany w lokalnym przemyśle. Caesary zastąpią czeskie Dany. 4 działa zostaną wyprodukowane we Francji, reszta w Czechach. Całość dostaw ma potrwać do końca 2026 roku. O kolejnych użytkownikach za chwilę, bo teraz trzeba pogadać o Ukrainie, bez której nie byłoby pewnie następnych sukcesów sprzedażowych. Tu trzeba oddać Francji, że bardzo szybko, bo już w kwietniu 2022 roku przekazała pierwsze 12 dział dla naszego wschodniego sąsiada, w związku z czym francuski produkt szybko został rzucony w bój. Tu można wymienić chociażby wspólne działania z lokalnie produkowaną Bohdaną przy ostrzelaniu Wyspy Węży. Swoją drogą te dwa systemy są do siebie bardzo podobne i podejrzewam, że po ustabilizowaniu sytuacji na wschodzie CAESAR zyska silnego rywala na rynku eksportowym. W każdym razie w następnych miesiącach donacja sprzętu postępowała dalej, również ze strony Danii, która oddała Ukrainie wszystkie 19 zakupionych dział na czeskiej Tatrze. Łącznie zatem w dwóch odmianach Kijów powinien posiadać około 49 egzemplarzy, ale zapewne jest tego trochę mniej, bo jednak kilka sztuk zostało zniszczonych. Natomiast to jest ciekawy case, także jako przykład dobrego interesu, jaki robi Paryż. Mianowicie na początku zeszłego roku ogłoszono inicjatywę wyprodukowania na potrzeby Ukrainy łącznie 78 Caesarów. To znaczy tyle mógł wyprodukować producent, ale ktoś musiał za to zapłacić. Wiemy już, że z tej puli minimum 12 sztuk opłaciła Francja, a 6 Kijów. Potem do inicjatywy dołączyła Dania, która ponownie z Francją miała opłacić pozostałe 60 egzemplarzy, ale nie znamy dokładnego rozkładu, kto za co zapłacił. Caesary zatem już prawie 3 lata służą na froncie i trzeba przyznać, że się sprawdziły. Ukraińscy żołnierze chwalą je za mobilność, zwrotność, precyzję czy zasięg prowadzonego ostrzału.
Aczkolwiek bywają także informacje krytyczne. W niektórych egzemplarzach miał zawodzić system kierowania ogniem, czy czas potrzebny do rozpoczęcia ostrzału miał wynosić znacznie więcej niż deklarowane 60 sekund. Dobre oceny z działań bojowych zaowocowały kolejnymi kontraktami. Francuzi ze swoimi haubicami osiągnęli więc sukces sprzedażowy podobny jak my z piorunami. Estonia zamówiła 12 dział i już się cieszy z dostawy pierwszej partii liczącej 6 sztuk. Tu mówimy o podstawowej wersji Caesara. Litwa zamówiła 18 egzemplarzy w wersji Mark II. Umowę ramową do 36 sztuk podpisała ostatnio Portugalia, a 28 kupiła Belgia. W przypadku tych dwóch krajów także mówimy o wersji Mark II. Tyle samo ma pozyskać Armenia, aczkolwiek prawdopodobnie w pierwotnej wersji. Chorwacja z kolei podpisała umowę ramową na 12 dział, a Słowenia też chce kupić francuskie haubice. Odpowiednie porozumienie o wspólnym zakupie uzbrojenia zostało już podpisane razem z Francją, ale brak szczegółów iloma dokładnie egzemplarzami jest zainteresowana Lublana. Nie dziwi więc informacja, że producent zwiększył ilość produkowanych dział z 6 do 12 sztuk miesięcznie. Jak więc widzicie, działania na Ukrainie znacznie zwiększyły zamówienia, co myślę ponownie pokazuje, że wysyłanie sprzętu na wschód może się także opłacić biznesowo. I to bardzo. Jak sumujecie te wszystkie zamówienia plus to, co już dostarczono, to łącznie będzie tego ponad 600 haubic. No ale tak różowo nie jest, bo Francja coraz częściej przegrywa ze swoim obecnie najgroźniejszym rywalem, a więc Atmosem 2000. Często jednak na własne życzenie. Kontrowersje zaczniemy od Kolumbii. W tamtejszym przetargu jako docelowe rozwiązanie wybrano właśnie Caesara. Bogota już miała podpisywać kontrakt, kiedy nagle producent, a więc obecnie KNDS France, nagle podniósł cenę o 12% w stosunku do pierwotnej propozycji. To bardzo poirytowało Kolumbijczyków, przez co odrzucili oni tę ofertę i szybko podpisali umowę z Elbit Systems, który ceny swojej propozycji nie zmienił. Kolejną rysą na wizerunku Caesara jest Maroko. O tym szerzej mówiłem w ostatnim odcinku wojskowych newsów. Maroko w 2020 roku kupiło 36 dział wraz z amunicją za około 200 milionów euro. Dostawy ruszyły od 2022, no i zaczęły się problemy i awarie. To akurat normalne, ale producent miał podobno nie zwracać szczególnej uwagi na wezwania Maroka do naprawy sprzętu. Rabat ostatecznie tak się poirytował, że postanowił wybrać opcję od Elbit Systems. Sprawa jest dość świeża, więc jeszcze nie jest pewne, co dalej z Caesarami i czy ten kontrakt będzie kontynuowany. Czesi mieli podobny problem jak Kolumbijczycy i cena kontraktu jest około 40% większa niż pierwotnie zakładano, ale umowę udało się utrzymać. Zapewne dzięki dużemu udziału lokalnego przemysłu. Skąd wzrost ceny? Tłumaczono to inflacją i wzrostem cen materiałów. Kłopotliwa była także Dania. Ona posiadała, jak pamiętacie, Caesary na Tatrach, ale całość oddała Ukrainie. Wydawałoby się, że Dania powinna zamówić ponownie te same działa u francuskiego producenta, ale nagle w bardzo szybkim tempie kupiono oczywiście Atmosy 2000, a do tego wieloprowadnicowe wyrzutnie Puls. Podobno Elbit skusił Kopenhagę bardzo szybkim czasem dostaw, bo przez wsparcie Ukrainy Dania została praktycznie bez artylerii. KNDS nie mógł pod tym względem równać się ze swoim głównym rywalem. Niemniej wokół tego kontraktu jest mnóstwo niejasności i choć sprzęt kupiony jest wysokiej klasy, to co chwilę wychodzą jakieś smaczki, które pokazują, że Dania bardzo słabo przeprowadziła całą procedurę.
Wyszło na jaw na przykład, że zakupione pojazdy posiadają cywilne GPS-y, które nie spełniają wymagań wojska, bo je dużo łatwiej zakłócić. KNDS uznał się za pokrzywdzonego i podał Duńczyków do sądu, aczkolwiek mamy już informację, że sprawa została wycofana, więc musiało dojść do ugody. Na czym ona dokładnie polega, nie wiemy, ale można tu połączyć kropki, z których wychodzi pewien rysunek. Odczytuję go w ten sposób, że skoro Dania sponsoruje zakup kilkudziesięciu kolejnych dział dla Ukrainy, to producent Caesarów i tak swoje zarobi, ale to tylko moja interpretacja. Podsumowując te kontrowersje, wychodzi na to, że to nie tyle problemy samych dział czy konstrukcji, a bardziej niezrozumiała polityka KNDS, przez co Atmos 2000 umacnia się na międzynarodowym rynku. W Polsce ostatnio gościliśmy Caesara, któremu użyczyliśmy miejsca na poligonie w Ustce. Miał tam dokonać próbnych strzałów na odległość ponad 40 km. Do prób wykorzystano podwozie od Tatry. Aczkolwiek nie tyle była to próba sprzedaży nam systemu, ile zachęcania do kooperacji przy produkcji amunicji artyleryjskiej. Nasze kraby czy K9 mogą wykorzystywać tę samą amunicję co francuski system. No i widzowie, dobrnęliśmy do końca. Myślę, że CAESAR to naprawdę dobry sprzęt, który w swojej kategorii nie ma się czego wstydzić. Moim zdaniem są lepsze konstrukcje, ale bez wątpienia Francuz też potrafi robić dobrą robotę w boju i to trzeba wyraźnie podkreślić. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, gdzie czekam na wasze zdanie o tej konstrukcji. Trzymajcie się, miłej soboty i do następnego odcinka. Hej!